Po ucieczce Bolesława Śmiałego władzę przejął jego młodszy brat Władysław Herman. Nie był on jednak władcą ani ambitnym, ani charyzmatycznym, przez co nie tylko nie starał się o koronę królewską, ale pozwolił się zdominować urzędnikowi mającemu go zastępować, czyli palatynowi Sieciechowi. Dominująca rola Sieciecha nie podobała się synom Władysława, Bolesławowi oraz Zbigniewowi. Sprzymierzyli się oni przeciw wszechwładnemu urzędnikowi, pokonali go i zmusili do opuszczenia kraju, a następnie wymogli na ojcu decyzję o podziale Polski między siebie. Starszy syn Zbigniew otrzymał Wielkopolskę i Kujawę. Młodszy, Bolesław, Małopolskę i Śląsk. Władysław Herman zachował dla siebie Mazowsze. Stary książę zmarł w tysiąc sto drugim roku i właściwie od razu rozgorzała wojna pomiędzy braćmi. W tysiąc sto szóstym roku szala zwycięstwa przechyliła się na stronę Bolesława, który zmusza Zbigniewa do ucieczki z kraju. Ten udaje się do Niemiec, gdzie szuka poparcia u ówczesnego króla Niemiec Henryka piątego. Władca Rzeszy postanowił wykorzystać nadarzającą się okazję i wspierany przez Czechów rusza w tysiąc sto dziewiątym roku na Bolesława. Mimo zdecydowanej przewagi Niemcy nie są w stanie zdobyć żadnego z grodów. Skutecznie broni się Głogów, Wrocław i Bytom Odrzański. Mocno szarpani przez polskie oddziały Niemcy bez żadnego sukcesu wracają do siebie. W tysiąc sto jedenastym roku bracia doszli do porozumienia. Zbigniew wraca do kraju, jednak Bolesław wkrótce podstępem uwięził i oślepił brata, po czym przejął samodzielną władzę w Polsce. Po skonsolidowaniu władzy Bolesław skoncentrował się na ekspansji swojego państwa w stronę morza. Około tysiąc sto szesnastego roku udało się opanować Pomorze Gdańskie. W zaciętych walkach toczonych do tysiąc sto dwudziestego drugiego roku zdobyto Pomorze Zachodnie wraz ze Szczecinem. Za zdobyczami militarnymi poszły dwie misje chrystianizacyjne, które przywróciły chrześcijaństwo na tych terenach. Doświadczenia, jakie Bolesław wyniósł z walk z bratem, wywarły na nim na tyle duże piętno, że pragnął on uniknąć przyszłej wojny między swoimi dziećmi o władzę po nim. Postanowił więc podzielić państwo między swoich synów. W tym celu ogłosił statut zwany testamentem, regulujący sprawę następstwa po swojej śmierci. Kraj miał zostać podzielony. Każdy z jego synów miał otrzymać własną dzielnicę.
By utrzymać jedność państwa, wprowadzono zasadę senioratu. Polegała ona na tym, że władzę zwierzchnią nad wszystkimi dzielnicami sprawował zawsze najstarszy przedstawiciel rodu, który otrzymywał tytuł seniora. Oznaczało to, że godność seniora najpierw będą przejmować kolejno bracia, a nie ich dzieci. Najstarsze z dzieci w rodzie miało przejąć władzę dopiero po śmierci ostatniego wuja. Do tytułu seniora przynależała również ziemia krakowska, ziemia łęczycko-kujawska oraz Pomorze Gdańskie. Miały to być obszary niepodzielne oraz niedziedziczne. Senior miał prowadzić politykę zagraniczną oraz miał prawo do bicia monety. Pozostali książęta otrzymali tytuły juniorów. Statut wszedł w życie po śmierci Bolesława Krzywoustego w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku. Jednak jego wprowadzenie, mimo takiej intencji, nie uchroniło kraju od wojny domowej.